Powiem wam tak, ciężko jest być początkującym na OneBlocku. Początkującym! 15 godzin jestem początkującym. No, powiem wam tyle. Te 15 godzin poszło w to. No i tam trochę w to. Dlatego dzisiaj dokończymy tą farmę. I w ogóle chyba spróbuję zrobić taką, wiecie, taką serię z... Kurde, jak to się robi? Taką serię z... Właśnie z OneBlocka, żeby ogólnie trochę zobaczyć, jak to jest, tak się rozwijać na nim. Tutaj mi się gra. No głupie drewno! Tego nie było, okej? Tego nie było. Ja nie mogę, już się zbłaźniłem. No nie jestem jakiś najlepszy w tego OneBlocka, okej? Ogólnie mało gram w Minecrafta ostatnio. Dlatego też trochę będę beznadziejny, tylko będę tak trochę też koślawo grał. No ale z każdym odcinkiem postaram się w ogóle to jakoś tam podreperować, wiecie. Ogólnie to też jestem szczęśliwy, bo niedługo koniec roku. Mam ogólnie nadzieję, że te wakacje będą dla was fajne. Ja dla mnie tam jeszcze nie wiem ogólnie. Pewnie głównie skończy się na tym, że zostanę w moim mieście i w sumie to tyle. Nie będę robił filmy i będę je potem pół dnia montował. I to będzie moja rutyna pewnie przez całe wakacje. Nie, nie żartuję, taką mam rutynę zwykle.
Jeśli ci się chce w ogóle filmy nagrywać.
Że robię film, montuję i wstawiam. Znaczy ogólnie wiem, że często są shorty, ale czasami też się muszę wstawiać na film. Czekajcie, co ja chciałem wziąć? A, dirta. Trochę tego mam, co nie? Trochę, trochę, trochę mam. Bo jakbyście się pytali, co to za hełm, to jest czapka golema. Tak jakby ktoś nie wiedział. Okej. W ogóle mam do was takie małe pytanko. Wolicie, jak są filmy, czy jak są shorty? Bo mi to w sumie tak naprawdę obojętne, czy to są filmy, czy to są shorty. No żeż głupi dirt! Sorry. O, Robert skończył to mieć, bo mam takiego... Wiecie, co to jest rumba, nie? My taką rumbę mamy. Ogólnie z tą rumbą jest taka fajna historia, ale o niej powiem trochę później. Może w tym filmie jeszcze, albo już w kolejnym, nie wiem.
Gdzie jest mój ten? A. Sorry. Sorry. Zapomniałem. Już się tyle nie gra w to, że się zapomina. Sorry. Ła! Nie. Kocham Minecraft! Kocham Minecraft! A w sumie to poczekajcie, mam lepszy sposób na to. Nie piszcie w komentarzach, że jestem słaby, bo jestem słaby. Ja to wiem. Nie pytajcie, skąd tyle żelaza. Trochę siedziałem i to robiłem. Kurde. W sumie już teraz nawet mogę wam powiedzieć tą historię z tą rumbą. Nie pytajcie, co to jest. Kiedyś się przy kogoś tam na wyspę wpuściłem i to budował, ale nie mam talentu do mechanizmów i to poleciało mi tam. I teraz już nic z tym nie mogę zrobić. No, dobra. W ogóle ta historia to trochę dziwna jest, więc no. W sumie sam jestem dziwny. Okej. Pamiętam, że kiedyś tam dostaliśmy od wujka taką rumbę, która po prostu nam, wiecie, rumba czyści. No wow, rumba czyści, co ty, Bartix, nie powiesz. No i ta rumba właśnie niby tam nam przez pewien czas działała, tak trochę się wieszała, a tak ogólnie to, no, czyściła, no. Ale kiedyś tam stało się coś takiego, że ona nam się tak zepsuła, że ona jakby nie sprzątała, znaczy jeździła, ale nie sprzątała w ogóle. I musieliśmy po prostu ją naprawiać. I to naprawianie było o tyle niefajne, że musieliśmy wymieniać tej rumbie jakby te takie, no, te na dole, to nie wiem, jak to się nazywa. No, po prostu musieliśmy to wymienić. No, po prostu musieliśmy to wymienić. O to musieliśmy wymienić, coś takiego. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to musieliśmy wymienić, bo nam się to tak jakby trochę, no, zepsuło po prostu. I ogólnie teraz jak naprawiliśmy już tą rumbę, to niby wszystko działa, no ale wiecie, taka lekka męczarnia z tym była, no bo, no powiedzcie, komu by się chciało marnować tyle czasu, żeby po prostu wymieniać te nóżki tej rumby. Będę na to nóżki mówił, ale to nie są nóżki. No bo to też trochę jest bez sensu, no nie powiecie mi, że nie.
No i ogólnie pamiętam, że dość niedawno, to był chyba koniec maja, to my żeśmy po prostu sobie tą rumbę tak od nowa. No, kocham Minecraft z tym dirtem. Tak sobie spróbowaliśmy naprawić tą rumbę. No i jakby ją naprawiliśmy, tylko że problem był taki, że nam mój tata, kiedy jeszcze to stawialiśmy, to nam po prostu ten tata nam zrobił coś takiego, że ustawił nam język angielski, przez co nie mogliśmy, znaczy ja ogólnie rozumiem angielski, ale nie chciałem, ale no po prostu mieliśmy lekki teraz wtedy problem. No i ta rumba cały czas niby była ustawiona, że na polski, ale działała po angielsku. No i właśnie tak naprawdę naprawiliśmy ją, teraz jest po polsku, że gada, no i taka historia. Dobra, wiem, może być nuda, bo ja też już trochę mnie nudzi to gadanie, no ale... Okej, okej. To nie jestem ja jak coś. Zobaczmy, nawet wam mogę pokazać, że to nie ja. Zostaję tylko to. To nie jestem ja. Ja mam nick Bartixowicz, nie żeby coś. Więc no. Okej. A ogólnie nie wiem, czy widzieliście u Kobiego, ale robi sobie przerwę. Tak tylko informacyjnie. Znaczy, podobno sobie robi przerwę, bo nie wiadomo jeszcze, jak długa będzie ta przerwa, ale mówisz tam 27, bo to mam koniec roku. A właśnie, bo ja wstawiłem shorta, kiedy moją średnią, ale jaką wy macie średnią, tak z ciekawości? Bo ktoś mi napisał, że ma ktoś 4,75. Ale ogólnie to powiem wam, mam nadzieję, że Kobi mnie za to nie zje, że ten chłop mówi takie dziwne, nie wiem, dla mnie dziwne rzeczy, że ja po prostu tego zrozumieć nie mogę. Bo na przykład on mówi, że ma... Noż ile, że on tam... Przepraszam. Tam podobno, że 4,38 ma mieć, a nagle mówi, że ma 4,0 i ja nie rozumiem w ogóle, o co mu chodzi, więc Kobi, jeśli to widzisz, to weź mi napisz, o co z tym chodzi. Bo ja trochę tego nie rozumiem. Ja chyba ten film zatytułuję najnudniejszy film w moim życiu. Naprawdę, to się nic nie dzieje. Wy tego nie widzicie, ale ja się tak uśmiechałem dziwnie. A! Dobra, koniec już. Woda w Minecraft. Bardzo realistyczne.
Bo mi się wydaje, że nie widzę tych glowstone'ów. Ja się boję, że to się skończy jak moje pierwsze filmy, że po prostu stanie się coś takiego, że to będzie miało po 50 wyświetleń. No w sumie niech ma. Ja sam mogę tak robić shorty. Pyk. Pyk. I pyk. Tak ogólnie to wam powiem, że ja nie mogę w ogóle znaleźć jakby tematu, co ja mogę zrobić, bo ogólnie to nie chcę robić jakiejś znowu omawiać jakiejś dramy czy coś, bo to po prostu już nie ma sensu, a poza tym i tak się na YouTube teraz nic nie dzieje. Więc po prostu postanowiłem, że zagram sobie w Minecrafta i sobie tak coś mi nagle przyszło, tak pomysł. Czekajcie, szybkie sprawdzenie, czy Kobi mi odpisał na Discordzie. Nie odpisał. Okej. A. Halo? Oj. Już? Naprawiona? Tutaj porówno dalej. Patrz to, ja jednak coś tego Minecrafta potrafię. Oczywiście żart. Patrz ta na to. To przez myszkę, okej? To przez myszkę! Nie mam w ogóle palców rozgrzanych. Co tu w ogóle się dzieje na tym czacie? Ile oni tych robią? Pyk. Sorry, za bardzo kopię naśladowałem teraz. Ła, no żeż co jest? Widzicie, ja jednak coś tego Minecrafta potrafię. Tylko jak tam teraz się dostać? To jest pytanie. Dzień dobry. Dobra, teraz żeby nie spać, bo jak spadnę, to będzie taka, będzie tak. No. Oj, poczekajcie, idę na małą sesję do toalety. No, już jestem. To nie tak, że trochę minęło. Chociaż w sumie to nic chyba nie minęło. Pyk, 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 pyk. Ogólnie pokazać wam, jak pięknie umiem śpiewać. Bo mój śmiech jest dosłownie na najlepszym poziomie, naprawdę. Nigdzie nie doświadczycie takiego śpiewu. A więc, no co? No to chyba... Crazy! Sorry. Padasz, prawda, że pięknie śpiewam? A, tu jeszcze miałem wiadro.
Ech, no już nic. No wiadro za wiadro, wiadro za wiadro i wiadro za wiadro. Upsa! Hopsasa, hopsasa. O, skończyło mi się to. Aaaa! O! No, patrz. Jeszcze te. Oj. Dziękuję. A, i ogólnie chciałem wam jedną rzecz pokazać. Co wyś ta zrobili z tymi subskrypcjami? Co wyś ta zrobili? I to nie jest żaden fotomontaż czy coś. Co wyś ta zrobili? Już nie wspomnę o tych wyświetleniach. Czy nawet po luzakach w ogóle. To jest tam takie nowe osiągnięcie nawet już, ale... Mogę tak grać? Albo... Przepraszam, mały błąd techniczny, zrobiło mi się cięcie. No, w końcu muszę sobie zmienić ustawienia na tym OBS-ie. Bo jakby ktoś nie wiedział, to ja mam wcięcie pod F1, ustawienie pod F10, koniec pod F7 i zatrzymanie pod X. Ja mam takie ustawienia na OBS-ie. Więc muszę trochę, czasami mi przeszkadzają, czasami mi pomagają. Wiecie, jak to jest. O, w ogóle kończymy pola. O, o! A, to. Okej. Dobra, i tą kulę to kopałam. Teraz zostaje mi jedynie zasiać bambusy. Czekaj, co? Co ja właśnie powiedziałem? Posadzić bambusy jak już. A, zapomniałem, że to się nie stakuje. Dobra, nie chcę mi się tego przeklikiwać, po prostu kliknę sobie Shift plus T. Nie plus T, tylko po prostu plus myszka. Shift i myszka. Teraz bambusy. Ogólnie niestety nie mam za dużo tych bambusów, więc no. Trochę szkoda. Tak samo jak zaraz będzie szkoda mojego komputera.
I love chipsy Lay's Max Dip Cut Twist Paprika. Czemu mi się wydaje, że tam jest cały czas jakiś samolot? O co tu chodzi? Ale w sumie jak się przyjrzeć, to jak takie jakby skrzydło, no nie, dobra. To taki mały samolot trochę to wygląda. To nie tak miało wyglądać. I ostatnie. W ogóle nie wiem, czy ta woda się przydaje do czegoś z tymi bambusami, ale po prostu zawsze daję od zawsze, to teraz też dam. No, a myślałem, że trafię. Jeśli mi się uda, to będziecie mieli licznik śmierci na górze. Przy każdej mojej śmierci. W sumie to nie. Po prostu to policzy, ile będę miał śmierci, dostaję serduszko. No, więc tak naprawdę to tak wygląda póki co. Mam nadzieję, że w przeciągu 3 odcinków skończymy to budować. No, więc ja wam ogólnie dziękuję za oglądanie. Teraz czeka mnie parę godzin montażu. Już się cieszę z tego powodu. Serio, I love Lay's Max Dip Cut Twisted Paprika Flower. Okej. Dziękuję wam za oglądanie. Już jutro film innej tematyki, która no czasami jest już poruszana na YouTubie, ale po prostu ten temat jest już naprawdę, to się tak rozwinęło, że normalnie ja już muszę o tym nagrać. Więc no, na jutro szykuje się mocny bangerek. Dziękuję wam ogólnie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo. Nara.